Cześć! Właśnie został ujawniony i zaprezentowany drugi mob, który może zostać dodany do Minecrafta, jeśli wygra tegoroczne głosowanie. Jest nim Rascal, czyli po polsku łobuz lub chuligan. Mob ten występuje w kopalniach poniżej kratki 0. Uwielbia się bawić w chowanego, może pomóc graczowi odnaleźć to, czego szuka. W dodatku, jeśli spotkasz go 3 razy, to da ci prezent, który pomoże w wydobyciu surowców. Może to być na przykład zaklęty kilof. Rascal może być czasem złośliwy, ale nie bójcie się, nie zaprowadzi was do Deep Dark, aż tak złośliwy to on nie jest. Swoim wyglądem przypomina jakiegoś zgarbionego jaskiniowego podróżnika. Na to, że występuje w jaskiniach, wskazuje też jego szary kolor skóry. Prawdopodobnie jest to kurz z jaskiń. To już drugi kandydat na nowego moba. Jutro zostanie nam pokazany trzeci i ostatni już mob, jakim będzie najprawdopodobniej Tuff Golem, co wynika z przecieków. A jeśli chcesz być na bieżąco z nowościami ze świata Minecrafta, których w najbliższym czasie będzie naprawdę sporo, to koniecznie zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, który z zaprezentowanych już mobów jest twoim faworytem. Z góry dzięki, cześć!